Uwaga, przeciek! Tym razem nie ścieków z Czajki, ale z grupy WhatsAppowej polityków Koalicji Obywatelskiej.
<laughs> Macie kreta w jednostce.
Mędrcy PR-u nakazali swoim posłom jutro dużą aktywność w mediach społecznościowych i używanie dwóch hashtagów. Pierwszy hashtag: robimy, nie gadamy. I o ironię, tam nie ma nic o tym, że posłowie Koalicji Obywatelskiej mają wziąć się w końcu do roboty, za to jest bardzo dużo o tym, że mają dużo gadać w mediach społecznościowych.
Brawo, brawo.
A drugi hashtag to 15 razy lepiej.
Ile?
Chyba niż w Zimbabwe, bo na pewno w Polsce nie jest lepiej, od kiedy zaczęliście rządzić. Po pierwsze, dług rośnie lawinowo.
Po drugie,
Bezrobocie rośnie trzeci miesiąc z rzędu. Po trzecie, strategiczne inwestycje nawet nie stoją w miejscu, tylko leżą. A po czwarte, służba zdrowia jest w totalnej rozsypce. Kolejki z miesiąca na miesiąc są coraz dłuższe, a przecież wszystkie problemy miały się rozwiązać niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Tylko ta czarodziejska różdżka to okazuje się nie różdżka, tylko flet i nie czarodziejska, tylko magiczna.
Magiczna flet.
Słuchajcie, tego rządu by nawet Walaszek nie wymyślił.